Dobra, czyli mamy wóz, mamy jakieś ślady.
Ślady szarpaniny. Ktoś dał komuś po gębie.
Mamy wilka.
Po ziemi.
Jednego, dwa, trzy.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Idziemy dalej po śladach. Mamy kolejnego buta.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Czyli co? Mamy kolejnego buta?
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Moment. To nie tyle, że ktoś te buty zgubił, tylko po prostu to będą pozostawione okruszki, po których my w tym momencie podążamy. Też, że tu pójdziemy w tą stronę. Moment, musimy znaleźć buta kolejnego. Dobra, jest.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Się okaże. Dobra, jest kolejny. Dobra, musimy podążać tą ścieżką. Co my tutaj mamy?
A ten co tu robi?
Skalny troll?
Maluszek, żółty, ładny.
Nie, tak, dobrze.
Witaj.
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Rok nie może, bo ok i pok będą źli.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.